Dzień dobry bardzo, bardzo. Mam na imię Zbyszek i wy już doskonale wiecie, po co się urodziłem. A dzisiaj po pierwsze piękny dzień, po drugie dobry nastrój, to też jest ważne, czego wszystkim bez wyjątku życzę. Niestety wiem, że część dzisiaj ma podły dzień, ale spróbuję coś zaradzić. Jak sami zauważyliście, dzisiaj dwie ważne, bardzo ważne rzeczy dla wszystkich moich współbratyńców, którzy chorują na chorobę afektywną dwubiegunową, lęki paniczne. Pozdrawiam bardzo serdecznie i ściskam Was bardzo gorąco w bólu ci, którzy mają mocne, mocne ataki depresji w tej chwili. Słuchajcie, wiele, wiele, wiele lat temu to brzmi jak niezła bajka, albo jeszcze lepiej jako baśń. Zauważyłem, że tak naprawdę depresja, choroba afektywna dwubiegunowa, to co podkreślam często, to jest choroba całego ciała, naszego umysłu, całego układu nerwowego, przekaźników w naszym umyśle. I to mówiłem o somatyce, ale też chciałem koniecznie poznać, jak to jest z naszymi myślami. I jakby głębiej się zastanowić, to przy tych chorobach mózg nas oszukuje. Przecież lęk paniczny na przykład to jest ewidentne oszukanie naszego umysłu w stosunku do naszego ciała albo ciała w stosunku do umysłu i dzieją się cuda z nami. Nam się wydaje, że za chwilę umrzemy. Tracimy oddech. Wpadamy, tak jak tam jest powiedziane w definicji, w ciężką panikę. Nie w strach, ale w panikę. W depresji nic nie jest w stanie nas pocieszyć. Nic nie jest w stanie nas ucieszyć. Nawet najlepsze, fajne rzeczy. My możemy grać, pokazywać wesołych ludzi, ale nie, nie możemy. W ogóle się duchowo podnieść. W chorobie afektywnej dwubiegunowej to jest to samo przy depresji, a w manii nagle raptownie dzieje się tak, że sami ze sobą nie możemy wytrzymać. Otoczenie już w ogóle. Tyle w nas energii, entuzjazmu, takiego chorego entuzjazmu.
No to jeżeli umysł nas oszukuje, nasze całe ciało nas oszukuje, to może odwróćmy rolę. Może po prostu najnormalniej w świecie zacznijmy oszukiwać nasze ciało, nasz umysł, a przez umysł nasze ciało. I kilkadziesiąt już lat temu zacząłem to robić. No bo co się dzieje? Leżymy zwinięci w kłębuszek, w ciężkiej depresji. Nic i nikt nie jest w stanie z nas zrobić normalnego człowieka, takim jakim byliśmy tydzień wcześniej, pół roku wcześniej, rok wcześniej. I to, co się dzieje w naszej głowie, albo nie zdajemy sobie z tego sprawy, albo jak wysilimy się, to zdamy sobie sprawę, zaczyna się dziać straszne rzeczy. Jesteśmy największymi wrogami samych siebie. Nie potrzebujemy żadnych wrogów. Tam się kotłuje, jacy jesteśmy beznadziejni, jakie nasze życie beznadziejne, jakie beznadziejne jest otoczenie, ile zła się dzieje. A jeszcze nie daj Boże, jeżeli jesteśmy w depresji, interesujemy się, nie wiem, polityką, tym, co się dzieje na świecie, to sami zauważyliście. Czworo się zabiło w samochodzie, tam się domek spalił, tam tylu umarło, paski to same dramaty, to podrożało, tam już nie warto być, tam się zginęło. To następna rzecz dochodzi. A więc oszukujmy własny umysł. Piekielnie ciężka sprawa, ale nie mówię o tym po to, żeby was zniechęcać do takiej sytuacji, tylko właśnie powiedzieć. Próbuj. Nie pierwszy raz. Jak się nie uda, to nie pierwszy raz, drugi, trzeci, milionowy. Macie czas, leżycie zwinięci w kłębuszek. I spróbujcie sobie zacząć wyobrażać, opowiadać sobie rzeczy piękne. Rozmawiajcie ze sobą. W takim kryzysie jesteście sami ze sobą. Kot właśnie przemieszcza się. I zróbcie coś pięknego. Po pierwsze, uświadamiamy sobie, że jesteśmy największym swoim wrogiem. Po co? Po co nam to? Po drugie, jak zaczniemy myśleć o fajnych sprawach, Zaczniemy myśleć o tym, że może ta choroba to nie jest taki straszny dramat, tylko coś nowego, jakieś nowe doświadczenie nasze, jakiś inny stan świadomości, to to jest pocieszające. Mówienie sobie, a często to mamy, jacy jesteśmy beznadziejni, to jest taki maruda smerf. To się nie uda, to jest złe i to jest poza nami często. Nasz umysł nam to podsuwa. No to oszukujmy go ile wlezie, bądźmy karciarzami, którzy mają cały czas w rękawie jeszcze dodatkowego asa. I cały czas, kochani, oszukujmy nasz umysł. Oddajmy mu to, co nam daje. On nas oszukuje? Oszukujmy i rozmawiajmy ze sobą. Nie bójmy się rozmowy z sobą. Bo kto jest najważniejszy na świecie, skoro tak dalece zrozumieliśmy, że jesteśmy najważniejsi na świecie, że się położyliśmy do łóżka, że umysł nam nakazał odizolować się od świata, to nic innego jak pokazanie, że tak, to my jesteśmy tą jednostką, tą najważniejszą, nie potrzebujemy całego świata. No to odwróćmy sytuację. To rozmawiajmy z tym, który jest obok, a obok jesteśmy my. Bo pamiętajcie, nie ma lepszego przyjaciela. Nie ma na świecie niż my sami dla siebie. No nie ma, po prostu nie może być. Pamiętacie, jak nieraz mówiłem o tym, że i poczytajcie, jest pełno potężnych badań naukowych. Zrobię małe ćwiczenie i zaraz zrozumiecie. Ha, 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 ha. Czy to oznacza, że ja w tym momencie mam powód do śmiechu? Nie. Zrobiłem teatralny śmiech. I nie wiem, czy wiecie, właśnie znowu wracamy do naszego umysłu. Cały nasz układ nerwowy takie coś, co przed chwilką zrobiłem, teatralny śmiech, odbiera jako właściwie rzecz normalną. Bo przecież miliony razy, jeżeli gostek się śmiał, jeżeli gostek miał ten, a nie inny grymas, a więc uruchomił nie te, a inne niż w smutku mięśnie, to trzeba dawać dopamina, serotonina, no bo to jest normalne. Do tego jest umysł przyzwyczajony, cały organizm jest przyzwyczajony. On w tym momencie Złe słowo, to my go oszukaliśmy, natomiast on już siebie nie oszukuje. To jest odruch bezwarunkowy, to jest to sławetne doświadczenie z psem Pawłowa. Uwierzcie mi, popróbujcie. I nie wstydźcie się, bo nie wiem czemu ludzie samego siebie się wstydzą. Przecież leżycie załatwieni przez deprechę. Przez tą część choroby afektywnej dwubiegunowej, która jest depresją. I nie ma nikogo naokoło. No to czego się wstydzić? Samego siebie? Rozmawiaj ze sobą, śmiej się. Spróbuj przełamać te straszne, natrętne myśli natrętnymi myślami, ale nawet zmyślonymi. Twórzcie sobie bajki, baśnie przepiękne, przypominajcie sobie najlepsze momenty w życiu. Sami zaczniecie się śmiać, nawet nie zauważycie, kiedy będziecie mieli uśmiech na twarzy. A w międzyczasie to wam powiem, że żeby to wszystko, co robię, miało sens i sens dla tych wszystkich, którzy chcą dotrzeć do takich materiałów, do tej wiedzy faceta z trzydziestoparoletnim doświadczeniem, to nie zapominajcie, tam jest taki kciuczek, tak, tak albo tak. No nie daj Boże, żeby tak. Musi być tak. To dzięki temu coraz więcej ludzi będzie wiedziało i będzie się ratowało. No i na dole jeszcze jest komentarz. Napiszcie cokolwiek. Nie macie czasu, to dajcie chociażby to serduszko. Tak jeszcze raz, tylko taki znaczek, tak? Cokolwiek. Bo nie wiem, czy wiecie, dzięki dzięki komentarzom ratujemy ludzi. Będzie cały odcinek, bo już mamy parę osób udokumentowanych, którzy przez przypadek, przez to wasze właśnie subskrybowanie, klikanie, nigdy mnie nie znając, już zaczęło się coś pięknego i wspaniałego. Będzie cały odcinek o tym. No ale pamiętajcie też o tym, i to jakby nawiązuje do tego, co wcześniej mówiłem, że nie wiem, czy wiecie, każdego dnia część z naszych komórek, stare idą gdzieś tam w siną dal, a część jest nowych. Czyli co? Jesteśmy tacy sami, jak byliśmy godzinę temu, minutę temu, wczoraj. Każdego dnia zmienia się świat naokoło nas. Przecież wystarczy wyjść. Spójrzcie na zdjęcia, swoje własne zdjęcia na Facebooku. Przecież zobaczycie tam w Instagramie, gdziekolwiek. Zdjęcia w szufladzie sprzed miesiąca. Świat naokoło zupełnie inny. A sami wiecie, że parę dni temu jeszcze był śnieg, a teraz właściwie można by było ze zdjęć wnioskować, że to jest wiosna.
Nauka się zmienia. Możliwe, że w tej chwili ktoś odkrył jakąś ważną rzecz na świecie, o której jeszcze nie wiemy, ale za godzinę może w jakichś wiadomościach pomiędzy tymi morderstwami o czymś się dowiemy. Czyli co? Krótko mówiąc, ty się zmieniasz. To po jasną anielkę, zwłaszcza człowiek chory, wspomina, a rok temu, a 2 lata temu, a wczoraj, jak ja nieszczęśliwy, jaki zły. Przy tych chorobach oczywiście problemów jest znacznie więcej i omawiamy każdy z tych problemów. Teraz skupmy się, jakby innych rzeczy nie było. Suplementów, jedzenia, leków, psychoanalizy. Nie. Umówmy się, że myślimy w tym momencie tylko o tej jednej, jedynej rzeczy. Jak my możemy wpłynąć na nasz umysł, skoro umysł cały czas z naszego ciała albo ciało z umysłu miszmasz. W związku z powyższym pamiętajcie, kochani, pamiętajcie, że to, co mówiłem, po pierwsze możemy oszukać, a po drugie zapamiętajcie, ten świat się tak strasznie zmienia. Codziennie, co sekundę, co ułamek sekundy już jest inaczej. Wczoraj nasze paznokcie nie były tak długie jak dzisiaj. Nasze włosy, te moje poczochrane włosy są inne. Musimy się strzyc przecież, przycinać paznokcie, to wszystko rośnie, to wszystko się zmienia. A jeżeli wszystko się zmienia, to zrozumieć słowo wszystko. I to, co dzisiaj mówię, to mówiłem o ludziach w depresji, w chorobie afektywnej dwubiegunowej, gdzie jest i depresja, i mania, i stan taki przejściowy pomiędzy, raz dłuższy, raz krótszy. Ci, co mają lęki paniczne, to tak nie musi cały czas być, kochani, ponieważ zrozummy i widzimy to, wszystko się zmienia, wszystko, wszystko naokoło nas, wszystko w nas, a jeżeli w nas, to i nasz umysł, i nasz układ nerwowy, i nasze całe ciało, i wszystkie komórki, i to, o czym myślimy, i jak reagujemy na swoją chorobę. To też zmienia się, albo przynajmniej uświadomimy sobie, że potencjalnie może się zmieniać. A jak wiemy o tym, że potencjalnie może się zmieniać, czyli zmiana jest nic nowego, nic nadzwyczajnego w nas, w przyrodzie, To dokonujmy tej zmiany. To miejmy cały czas na uwadze, że to się właśnie zmienia. A więc jeżeli wszystko się zmienia, to ty myślisz, że ty nie możesz się zmienić? To ty nie możesz dać sobie rady, albo przynajmniej współuczestniczyć z tą swoją chorobą i ją jakby zaakceptować? Tak. Jeżeli nawet przed sekundą myślałeś, że świat się zawalił, że wszystko jest do D, że mamy same tylko czarne myśli, to pamiętaj, że za sekundę może być zupełnie inaczej. I takie myślenie to jest zupełnie inny świat, tak? Że zastane, byłe, to nie jest to samo, co będzie za sekundę, co jest teraz, co będzie za godzinę. A więc pracujmy cały czas. Oszukujmy nasz umysł. I to słowo jest ważne. Oszukujmy, czyli świadomie. Skoro ono nas i nasze ciało oszukuje, to my oszukujmy to ciało. I pamiętajmy, nic nie jest zastane, dane, wszystko się zmienia. I my mamy szansę, cały czas pracując ze sobą, rozmawiając ze sobą, bo jesteśmy jedynymi, największymi przyjaciółmi samego siebie. Widzimy siebie codziennie, co sekundę. I co sekundę możemy się zmieniać. I róbmy wszystko. I wam powiem ostatni element, który chcę dzisiaj powiedzieć. Ostatnio miałem straszny kryzys. Mówiłem o tym. Wczoraj mówiłem. Na Facebooku mówiłem o tym. Był okres, gdzie tyle telefonów, tyle rozmów o tych ciężkich chorobach. Ten nastrój taki, jaki towarzyszy nam wzruszenia wokół świąt, wokół tej zmiany noworocznej, że też miałem taki moment, że sam się złapałem. Ojej, w czeluściach umysłu się znalazłem, w trumnie umysłowej. Zbysiu, tak nie może być. Myślisz o samych złych rzeczach, o tragicznych. Pół życia przeszedłem, świat bym uratował, ale z dramatu. To zacząłem sobie myśleć, przypominać sobie różne fajne rzeczy ze swojego życia. Zacząłem oglądać tylko i selekcjonować, żadnych wiadomości, niczego, co jest dramatyczne, same wesołe rzeczy. I wiecie co? W najtrudniejszym momencie zacząłem sam śpiewać. A ja nie umiem śpiewać. Jeżeli ktokolwiek z was kiedykolwiek, a mieliście niektórzy szansę na charytatywnych imprezach słyszeć, jak ja śpiewam, to właściwie tego nie wolno nazwać śpiewaniem. Ja powinienem zawsze na zakończenie śpiewać, żeby ludzie szybciej wyszli. I tak ze sobą zacząłem się bawić. Wyobrażacie sobie? Może jestem symulant, ktoś powie. W ciężkim dole, w tej tak zwanej czarnej D, Uwierzcie mi, kiedyś wychodziłbym z tego miesiącami i nie wiadomo, czy bym wyszedł, czy czegoś bym sobie tam nie wymyślił, czegoś nie zrobił. Oszukujmy siebie, róbmy wszystko, żeby umysł przezwyciężył wszystko to, co się dzieje, dlatego, że mamy szansę, bo naprawdę wszystko się zmienia. Pamiętajcie, wszystko się zmienia. I w związku z powyższym chciejmy robić wszystko, co potrafimy w tej materii. Mówiłem, to nie jest jedyna, ale dzisiaj właśnie o tym. I do przodu. Zwyciężymy, pamiętajcie, zwyciężymy.